Shira była tygrysicą szablozębną i pierwszym oficerem morskiej małpy, kapitana Gata. Później porzuciła swoje życie na morzu i dołączyła do stada jako partnerka Diego. Przez wiele lat mieszkała w Heart Valley. Podobnie jak wszyscy inni członkowie załogi Gata, Shira była kiedyś w niebezpieczeństwie ze swoim życiem. Potem jak Gat ją uratował, przyrzekła mu swoją lojalność. Shira uciekła od Gata, gdy spotkała innego szablozębnego tygrysa o imieniu Diego, który przekonał ją, by opuściła załogę i dołączyła do stada zwierząt, którego był częścią. Zdając sobie sprawę, że w przeciwieństwie do Gata stado będzie o nią dbać, Shira wyrzekła się pozycji pirata i poślubiła Diego. Jeszcze wcześniej należała do stada kotów szablozębnych, ale zdecydowała się ich zostawić, aby żyć własnym życiem. Na początku wyglądała na szorstką i sarkastyczną. Była lojalna wobec tych, którzy jej pomogli. Shira nie dawała się łatwo zachwiać w swoim postanowieniu i często szybko wpadała w złość, gdy zajmowała się tymi, którzy sprawiali jej kłopoty. Podobnie jak wiele tygrysów, Shira jest również bardzo dumna, co pokazano, gdy odmówiła pomocy stadu, gdy prawie utonęła, ponieważ wolałaby umrzeć, niż zostać przekształcone w sprawę charytatywną. Jej duma została ponownie pokazana, gdy odmówiła przyjęcia wody, którą przyniósł jej Diego. Pomimo swojego temperamentu i uporu, Shira w końcu zakochała się w Diego, który pokazał jej lepszy sposób na życie niż piractwo. Życie w stadzie początkowo było czymś, czym Shira nie była zainteresowana, ze względu na jej szyderczą osobowość, która uważała osoby takie jak Diego, który odrzucił swoje brutalne życie, za miękkie i słabe. Jej opinia szybko się zmieniła, gdy została przyjęta do zbiorowego stada. Pod koniec filmu okazuje się, że jest bardzo czuła wobec Diego, biorąc pod uwagę, że zostali parą. Widzimy, jak opiera się na nim, gdy stado odpływa do nowego domu, a także przytula się do jego boku w napisach końcowych. Ze względu na rozwiniętą chęć założenia rodziny z Diego, Shira okazuje się mieć słabość do dzieci, a poza tym jest bardzo atletyczną tygrysicą. Kiedy była ścigana przez Diego, znalazła się w ślepym zaułku. Kiedy Diego myślał, że jest uwięziona, ujawniła, że ma zdolność wspinania się na strome wzgórza i skaliste tereny. Biorąc pod uwagę wyraz twarzy Diego, jest to prawdopodobnie umiejętność, której większość tygrysów nie posiada. Jako tygrys szablozębny, Shira miała te same cechy, co inne tygrysy. Krótką, zwartą budowę z potężnymi nogami do biegania, szponiastymi łapami, krótkim ogonem i uszami za parą kłów, które były krótsze niż u Diego i nie były aż tak ostre.
Shira była szarawa, prawie srebrna, w przeciwieństwie do innych tygrysów, które zwykle były ciemnobrązowe lub pomarańczowe. Skóra Shiry była nieco prążkowana z ciemnoszarymi paskami, a jej oczy były intensywne. Shira miała na prawym uchu dwa kolczyki, wykonane z nieznanej substancji. Mniejszy kolczyk był niebieski, drugi zaś zielony. Głosu Shirze użyczyła Jennifer Lopez. Podczas gdy wzory sierści wymarłych ssaków są spekulatywne, pysk i pręgi Shiry bardziej przypominają współczesnego białego tygrysa. Nawiasem mówiąc, Shiro po japońsku oznacza biały. Jej oryginalny wzór był bardziej typowy dla szabli, ale został przeprojektowany, aby bardziej odróżniać się od Diego na szerokich ujęciach ekranu. A jeżeli dotarłeś do końca odcinka, to zostaw komentarz o treści Shira.